Pracownicy transgraniczni ubezpieczeni w największej niemieckiej kasie chorych A O K Nordost przywykli już, że mogą bezpłatnie korzystać z różnych form leczenia w słubickim Centrum Medycznym Brandmed. I choć mogłoby się wydawać, że w tej kwestii wszystko już zostało zrobione, to jednak początek roku przyniósł wiele nowości. O szczegółach mówi dyrektor administracyjny Centrum Medycznego Brandmed w Słubicach, pan Wiesław Pucek.
W tym nowym roku, dwa tysiące dwudziestym pierwszym, pomimo trudnej sytuacji, pomimo tego, że no, nie żyje się ogólnie na tym <laughs> świecie obecnie najlepiej, mamy dla naszych pacjentów, dla pacjentów Brandmedu oraz dla wszystkich ubezpieczonych w A O K Nordost w niemieckiej kasie chorych, mamy dobrą wiadomość. Oprócz tych usług, z których pacjenci już mogli skorzystać, przypomnę, był to lekarz ogólny, internista, neurolog, kardiolog, urolog, ortopeda. Doszły następne usługi, z których pacjenci ubezpieczeni w A O K Nordost będą mogli skorzystać bezpłatnie. Będą to porady u specjalistów endokrynologa, gastroenterologa oraz, na co wielu czekało, dermatologa.
Zmiany wprowadzone od pierwszego stycznia gwarantują również dostęp do szeregu badań bez dodatkowych kosztów dla pacjenta. O jakie badania konkretnie chodzi? To na przykład U S G wykonywane w trakcie wizyt u ortopedy, chirurga czy innych lekarzy. Pacjent uniknie zatem dodatkowych kosztów w trakcie wizyty.
Poza tym, że ten dostęp do tych specjalistów jest bezpłatny, pacjenci również będą mogli skorzystać z rozszerzonego zakresu usług. To znaczy, yy, na przykład w ramach konsultacji u dermatologa będzie można zrobić yy, badanie dermatoskopem, yy, u gastroenterologa będzie można skorzystać ze skierowania oczywiście, no bo tego gastrolog u nas nie będzie robił, czyli gastroskopii i kolonoskopii. Natomiast te badania będą również za darmo, co jest bardzo dobrą wiadomością, zwłaszcza w tym czasie. Złe odżywianie, stresy, siedzący tryb życia powodują różne choroby związane z układem pokarmowym i tutaj dobra diagnostyka jest wskazana. Więc od stycznia te usługi będą również, również u nas za darmo.
Oto dane kontaktowe Centrum Medycznego Brandmed w Słubicach.